Dzień dobry kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj wracam do Was z odcinkami i pomyślałam, że po prostu pokażę Wam, jak ostatnio wygląda moja taka, powiedziałabym, rutyna, jak działam, jak funkcjonuję, jak prowadzę e, moją firmę. I dlatego dzisiaj zabieram Was na jedno ze zleceń, które przygotowuję. E, Będzie to i roczek, i chrzest święty, robię tam fantastyczną dekorację, także jak jesteście ciekawi, jak to wygląda, wiecie, tak od strony takiego backstage'u, to zapraszam do oglądania. Tu już mam co nieco poszykowane, nie będę Wam teraz całości pokazywać, bo tu tego jest sporo, jest bardzo dużo balonów, jest to roczek dziewczynki, także będą tutaj przede wszystkim kolory złote, będzie biel, no i będzie wiadomo na pewno bardzo dużo koloru różowego. Jesteśmy już na miejscu, zdążyłam podjechać pod salę, także czekam tylko jeszcze teraz na panią menadżer, bo w sumie tu są dwie sale do wyboru, na których będzie, na których będą uroczystości, także w sumie nikt mi nie jest w stanie określić, wiecie, na którą salę ja mogę wejść, także poczekam jeszcze chwilkę, byłyśmy umówione na dziesiątą, także zaraz pani menadżer powinna podjechać i wtedy wchodzimy i działamy.
Czas nadmuchać balony. Od tego zawsze zaczynam. Tutaj wystartowałam z kolorem różowym na sam początek, ale nie zabraknie też koloru złotego, no i białego. O tym Wam wspominałam już na początku. Wszystkie balony zawsze sobie układam w taki specjalny kształt, żeby łatwiej mi je było później porządkować i łączyć. Obowiązkowo przy każdej dekoracji mam balony w najróżniejszych rozmiarach. Nie jest to nigdy tylko jeden rozmiar, bo po prostu on nie zapewnia takiego efektu wow. Dlatego teraz czas na szybkie nadmuchanie, przygotowanie takich maleńkich baloników, które później robią mega robotę. Serio. I zaczynamy robienie girlandy balonowej. Ja tutaj nigdy nie idę na łatwiznę, nigdy nie korzystam z takich gotowców, bo ostatecznie jakoś mam wrażenie, że one po prostu nigdy nie oddadzą takiego kształtu, jaki możemy uzyskać przez samodzielne powiązanie tych balonów. Owszem, jest to trudniejsze, ale efekt jest naprawdę tego warty. I przede wszystkim takie balony są bardzo trwale związane, więc na pewno takiej kompozycji nic się nie stanie. Ja akurat układam tutaj te balony kolorami, czyli na przemian biały, różowy, złoty, bo tak moim zdaniem najlepiej się one prezentują i później mogę poszaleć z dodatkami. Często wtedy właśnie dodaję takie malutkie baloniki, o których Wam mówiłam, albo dorzucam balony foliowe, jakieś gigantyczne balony. No naprawdę dodatków jest mnóstwo, więc tu serio można się popisać wyobraźnią. Takie związanie girlandy balonowej też się może wydawać na filmie łatwe i szybkie, ale uwierzcie mi, trzeba do tego dużo doświadczenia i wprawy, żeby zrobić to odpowiednio dobrze i tak, aby nic nie odpadło i żaden balon nie pękł, bo to wcale nie jest takie łatwe. Ja wymyśliłam, że tutaj właśnie ta girlanda balonowa będzie przyczepiona tak na skos, bo najładniej się to prezentowało, przynajmniej tak nadal myślę.
I rzeczywiście to był też taki kształt, który został wybrany przez klientów, także tu od początku zamysł był właśnie taki, że te balony będą zawieszone na skos. Nie zabrakło oczywiście gigantycznego balona, który ma średnicę około metr i te balony też naprawdę są super, jeśli chodzi o dodatki, bo fajnie wypełniają pustą przestrzeń.
Tak teraz wygląda girlanda. Ja dodałam tutaj tylko jeszcze takie złote, małe baloniki. I chciałam tutaj dodać różowe, ale chyba zostaniemy przy złotych, bo będą lepiej pasować. O, takie różowe nadmuchałam, ale chyba z nich nie skorzystam i wykorzystamy do wykończenia złote.
Czas teraz na doczepienie jeszcze baloników z helem do krzesełek, na których siedzą dzieci. Jest to super pomysł, bo dzięki temu dzieciaki od razu na przyjęciach wiedzą, w którą stronę mają się udać. Te krzesełka też się jakoś tam wyróżniają. No i każdy taki balon z helem może też zabrać ze sobą do domu, co jest super, że wiecie, oprócz tego, że na przykład solenizant czy jubilat obchodzi swoje urodziny tam, czy jakieś inne święto i ma dla siebie tyle balonów, to jeszcze dodatkowo na przykład właśnie dzieciaki też mogą się z takich dodatków cieszyć. Dodatkowo na stole układam też balony z helem, które już sobie wcześniej przygotowałam, tylko część ustawiłam, żeby tak mniej więcej oszacować wysokość, żeby ona się jakoś nie zmieniała. No i dzięki temu cała kompozycja, cała dekoracja była już gotowa.
Koniec przygotowywania dekoracji, koniec pracy na dziś. Znaczy, tak wiecie, pół na pół, bo jeszcze będę musiała dzisiaj wieczorem podjechać i to wszystko sprzątnąć po uroczystości. No wiecie, jakby, żeby sala już tego nie musiała robić. Ja zawsze już to mam jakby z automatu w swojej ofercie, no bo jest to dla mnie logiczne, że skoro coś trzeba było przygotować, przystroić, no to później ktoś to musi posprzątać. E, oczywiście wszystkie jakieś balony z helem, które są, wszystkie dekoracje, wszystko e, zabierają klienci, co tylko chcą, no co, no po prostu co im się najbardziej podoba, e, co załadują do samochodu. Także ja teraz już wracam do domu, robimy sobie teraz z Michałem dzisiaj um, taki wolniejszy dzień, także po południu gdzieś sobie pójdziemy na miasto. Ja mam strasznie ochotę na sushi, także chyba pójdziemy na sushi. Tak jak się jeszcze przyjrzycie, to zobaczcie, tam są wszędzie światełka, także mega fajnie to wygląda, a ja teraz w samochodziku jadę. Lecimy do domu.